To ma tylko 2,5 megapikseli? Ile? 7,1?
7. No mów, Andrzej, mów.
Pysia, Kazanku, po piweczko tam na łóżeczku, szybciutko, szybciutko, szybciutko piwko przynieś. Szybciutko, na łóżeczku. Nawet szkoda filmu.
Robimy jeden film z tego.
Ile ten film będziesz nagrywał?
58 minut.
Ile?
58 minut.
Gdzie on poszedł, kurwa?
Kapcia?
Kazan do... Na łóżeczko! Kazan! Pysiu! Kazan! Zostaw to! Zostaw! Zostaw! Na łóżeczko! Szybciutko!
Poszedł. Tak, poszedł. Hop. Padło.
Padło.
Idzie?
Ciągnie.
Idzie.
Stworzyli się pychole do trawy. Dobre pierdoleczko, dobre. Moje kochane pieski. Moje kochane pieski. Dej Rafałowi. Dej Rafałowi.
Daj, daj, Kazan, daj. Daj.
Dobry.
Dobry piesek, dobry.
Dobry piesek. Mądrala.